dwudziestego ósmego sierpnia w Magnuszewie odbyły się trzynaste Dożynki Powiatowe Magnuszew dwa tysiące szesnaście. Organizatorami tegorocznego Święta Plonów byli Starostwo Powiatowe w Kozienicach, Gmina Magnuszew oraz wszystkie pozostałe gminy powiatu kozienickiego. Powiat kozienicki może szczycić się organizowanymi dwukrotnie dożynkami województwa mazowieckiego w dwa tysiące drugim i w dwa tysiące dwunastym roku w Kozienicach. Dożynki powiatowe natomiast zostały zorganizowane już po raz trzynasty. Zgodnie z tradycją każdego roku organizowane są one w innej gminie. Gmina Magnuszew była gospodarzem już po raz drugi. Święto Plonów to ludowe święto połączone z obrzędami dziękczynnymi za ukończenie żniw i pracy na polu. Głównym motywem tego święta jest praca człowieka na roli i dlatego jej znaczenie podkreślają wszystkie obrzędy towarzyszące dożynkom. Uroczystości rozpoczęła msza święta w kościele pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela w Magnuszewie, koncelebrowana przez księdza biskupa Henryka Tomasika, proboszcza parafii księdza kanonika Szczepana Iskrę, proboszcza parafii pod wezwaniem świętego Wawrzyńca w Głowaczowie, księdza dziekana dekanatu głowaczowskiego Zdzisława Kałuzińskiego, a także księdza Tomasza Herca, sekretarza biskupa radomskiego.
Przychodzimy zlani potem, z kłosem w dłoni, polskim złotem.
Ekscelencjo, księże biskupie, najdostojniejszy pasterzu. W imieniu własnym mieszkańców powiatu kozienickiego, przybyłych gości na trzynaste dożynki powiatu kozienickiego do Magnuszewa, do kościoła pod wezwaniem Jana Chrzciciela, rolników, ich reprezentantów, starostów tegorocznych dożynek, serdecznie Ekscelencję witam. Prosimy o modlitwę za rolników, by trud ich pracy był dostrzeżony, a satysfakcja z ich pracy była również ekonomiczna, by chleb wypieczony z ziarna tegorocznych zbóż był dostępny dla wszystkich, by nikomu go nie zabrakło.
Witam serdecznie wszystkich uczestników tej uroczystości i was wszystkich, drodzy siostry i bracia, i zapraszam do naszego wspólnego uwielbienia Pana Boga. Przystąpiliśmy do Boga żywego z naszym dziękczynieniem za wszystko, co jest Jego darem, za dzieło miłosierdzia w tajemnicy odkupienia. Dzisiaj do tego dziękczynienia dołączamy naszą wdzięczność za chleb powszedni i pracę rolnika. W codziennej modlitwie prosimy: Ojcze nasz, który jesteś w niebie, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj.
I tak każdego dnia prosimy o chleb, a dzisiaj mobilizujemy się, aby we wspólnocie wyznać wdzięczność, aby podziękować Bogu Stwórcy za ten dar. Gdy słuchamy Ewangelii o cudownym rozmnożeniu chleba, chcielibyśmy niekiedy być świadkami tego faktu i patrzeć, jak Pan Jezus tych kilka chlebków rozmnaża i karmi kilka tysięcy osób. Chcielibyśmy być świadkami tego wydarzenia. A przecież to na naszych niemal oczach dokonuje się taki cud rozmnożenia chleba na naszych polach. A wszystko dzięki temu, że Bóg Stwórca ustanowił takie prawa natury. Dzisiaj także Panu Bogu polecamy naszych rolników. Dziękujemy za ich trudną pracę, za tyle zmęczonych twarzy i dłoni, za pot na czole i za to, że mamy dzięki nim chleb. Dzisiaj także do tego dziękczynienia dołączamy naszą modlitwę, abyśmy byli wierni Chrystusowi i wierni, wdzięczni Bogu Stwórcy za wszystkie Jego dary. Nasz Cyprian Norwid, pisząc o ojczyźnie, gdzieś daleko na wygnaniu wspomina strony rodzinne: tęskno mi do tej ojczyzny, gdzie całuje się kruszynę chleba ze względu na szacunek dla darów nieba. I ten sam Norwid, pisząc o rolnikach, mówi: nasz rolnik jedną ręką chleb wydobywa, a drugą łaski z, z nieba sprowadza. Boże, dobry Ojcze, dziękujemy Tobie za dzieło stworzenia i za chleb powszedni. Dziękujemy za pracę naszych braci rolników i prosimy Cię, pobłogosław te wieńce dożynkowe i nas tu obecnych i pomóż nam trwać w postawie dziękczynienia za wszystko, co jest Twoim darem. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Jak ten chleb, co złączył złote ziarna.
W imieniu wszystkich zgromadzonych składam serdeczne podziękowanie za mszę świętą, za piękną homilię, homilię, która na pewno na trwale zapisze się w naszej pamięci. Księże proboszczu, księże kanoniku, czcigodni księża, dziękuję za włączenie się W modlitwę w intencji rolników zapraszam wszystkich zgromadzonych tutaj wiernych na dalszą część uroczystości na terenie szkoły w Magnuszewie.
W imieniu całej gminy Magnuszew i wspólnoty parafialnej chcemy wyrazić ogromną wdzięczność, że w tak ważnym dniu poświęciłeś nam swój cenny czas i zaszczyciłeś swoją obecnością.
Jako starostowie tegorocznych dożynek powiatu kozienickiego w imieniu wszystkich rolników, ogrodników i sadowników składamy serdeczne Bóg zapłać za uroczystą mszę świętą i modlitwę w naszej intencji. Cieszymy się obecnością Waszej Ekscelencji wśród nas, bo jest ona wyrazem docenienia naszej ciężkiej pracy na roli. W podziękowaniu prosimy, przyjmij owoc naszego trudu.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Po zakończeniu mszy barwny korowód dożynkowy prowadzony przez zespół pieśni i tańca Furmani oraz starostów dożynkowych, biskupa radomskiego i proboszcza magnuszewskiej parafii jadących bryczką konną, przeszedł na stadion sportowy w Magnuszewie. Dalsza część uroczystości została rozpoczęta hymnem państwowym, po którym minutą ciszy uczczono pamięć Janusza Stąpora, wieloletniego starosty kozienickiego.
Dziękuję bardzo.
Uroczystego otwarcia tegorocznego Święta Plonów dokonali jego gospodarze Andrzej Jung, starosta powiatu kozienickiego, oraz Marek Drapała, wójt gminy Magnuszew.
Trzynaste Dożynki Powiatu Kozienickiego Magnuszew dwa tysiące szesnaście uważamy za otwarte.
Trzynaste Dożynki Powiatu Kozienickiego Magnuszew dwa tysiące szesnaście uważamy za otwarte.
Spotykamy się tu dziś na dożynkach powiatu kozienickiego, które są jednym z najważniejszych wydarzeń w naszym regionie. Są wyjątkową okazją do podziękowania wszystkim rolnikom, ich rodzinom i osobom pracującym w rolnictwie za wysiłek, codzienny trud i zaangażowanie. Tegoroczne trzynaste Dożynki Powiatu Kozienickiego Magnuszew dwa tysiące szesnaście zorganizowane zostały przez wszystkie gminy powiatu. W imieniu własnym i współorganizatorów dziękuję za plony, owoce i najważniejszy pokarm, jakim jest chleb. Życzę wszystkim zdrowia, satysfakcji i dumy z efektów trudnej pracy w rolnictwie, szacunku ze strony całego społeczeństwa, a podczas tegorocznego święta plonów zasłużonego odpoczynku i dobrej zabawy.
Z okazji dzisiejszego święta plonów życzę Wam wszystkich, aby chleba w Waszych domach zawsze było pod dostatkiem. Szanujmy go i szanujmy naszych rolników, dzięki którym go mamy. Wam wszystkim, szanowni zebrani, mieszkańcom i zaproszonym gościom, dziękuję za udział w tym ważnym i pięknym święcie. Życzę Państwu miłego spędzenia czasu, niezapomnianych wrażeń i udanej zabawy.
Starostowie dożynek, jak co roku, zostali wybrani spośród rolników gminy, w której odbywają się dożynki powiatowe. Zostali nimi Hanna Makuch z Boguszkowa oraz Ryszard Smykiewicz z Magnuszewa. Starostowie dożynek przekazali chleb upieczony z tegorocznych zbiorów na ręce starosty kozienickiego, wypowiadając słowa: oto trud naszej ziemi, dzielcie nim sprawiedliwie. W obrzędzie dzielenia chlebem wzięli także udział Włodzimierz Stysiak, przewodniczący Rady Powiatu Kozienickiego, Zbigniew Rybarczyk, przewodniczący Rady Gminy Magnuszew, Krzysztof Stalmach, wicestarosta powiatu kozienickiego, Robert Kowalczyk, wójt gminy Garbatka Letnisko, Józef Grzegorz Małaśnicki, wójt gminy Głowaczów, Marcin Szymon Gac, wójt gminy Gniewoszów, Euzebiusz Strzelczyk, wójt gminy Grabów nad Pilicą, Tomasz Śmietanka, burmistrz gminy Kozienice oraz Zbigniew Marian Czerski, wójt gminy Sieciechów.
Po obrzędzie dzielenia chlebem nastąpiły okolicznościowe przemówienia gości.
Drodzy rolnicy, dziękuję za wasz codzienny trud, za wasz wysiłek i trwanie w szacunku do dziedzictwa naszych przodków. Kolejne pokolenia młodych ludzi z powiatu kozienickiego dzięki wam uczą się doceniać pracę ludzkich rąk i poznają barwne, dożynkowe obyczaje. Dziękując Bogu za plony zebrane na polskiej ziemi, przekazuję wyrazy szacunku rolnikom, gościom, organizatorom uroczystości oraz mieszkańcom ziemi kozienickiej. Łączę wyrazy szacunku. Beata Szydło, prezes Rady Ministrów.
Potrzeba nam jest dobrych cen, potrzeba nam jest dobrych warunków gospodarowania. Potrzeba nam jest przychylności wszystkich i wtedy sobie na pewno poradzimy i będziemy mieli dostęp do polskiej wspaniałej jakości żywności. W tym miejscu chciałem podziękować wszystkim tym, którzy w powiecie kozienickim, w gminie Magnuszew, ale też i w innych gminach zajmują się produkcją rolną. Poświęcają na to wiele swojego wysiłku, swojego trudu, swojego zdrowia. Za to, co robimy, za to, co robicie. Jeszcze raz wszystkim dziękuję.
Dzisiaj jest święto, święto polskich rolników, polskiej wsi. Jakże to przyjemnie, jeżeli my dzisiaj tutaj się znajdujemy wszyscy. Jest wielka wspólnota, jest są przedstawiciele Kościoła, ksiądz biskup, są księża proboszczo-, księża proboszczowie, są parlamentarzyści wszystkich opcji, bez, bez jakiegoś tam sekowania niektórych opcji, jak to bywało. I proszę Państwa, jest to bardzo przyjemne i budujące.
Chciałbym pogratulować rolnikom zbiorów tegorocznych. Chciałbym im życzyć, żeby ta praca miała jakby lepszy wymiar finansowy, bo wiemy, że mleko tanieje. Jeśli chodzi o trzodę chlewną, to jest poważny kryzys, więc można liczyć na to, że my, posłowie Komisji Rolnictwa i Rozwoju Wsi, będziemy mogli pomóc w tych, w tych sprawach.
Dziś nie pracujemy, bierzemy udział w tej uroczystości, siedzimy sobie, a wyobraźmy sobie pracę w taką pogodę na roli. Jeszcze raz dziękuję wszystkim rolnikom. Na ręce pani starościny i pana starosty składam te podziękowania i życzę wszelkiej pomyślności.
Tak się składa, że ja pochodzę z rodziny, która od wielu pokoleń trudni się piekarstwem, więc wykorzystujemy tę pracę rolników, dzięki której mamy mąkę, dzięki której robimy chleb i wiem, jak ciężka jest to praca, dlatego tym bardziej chylę głowę przed wszystkimi państwem. Dziękuję za ten trud i życzę udanej zabawy.
Nasza praca jako rolników rzeczywiście wymaga wiele poświęceń.
Nasza praca jest tak trudna, jak co wszystko może być najtrudniejsze w naszym życiu, ale przynosi ogromnie dużo satysfakcji, ogromnie dużo radości. Jeżeli wszystko, co zaplanujemy od samej wiosny do samej jesieni, nam wyjdzie, wtedy mamy to szczęście i tą radość, którą tu przed tą sceną widzimy. Rzeczywiście te wieńce, ten, ten nasz trud, który tutaj został pokazany przez rolników ziemi kozienickiej, wymaga pochylenia czoła.
Z okazji uroczystości dożynkowych list z życzeniami dla rolników przesłał Adam Bielan, wicemarszałek Senatu Rzeczypospolitej Polskiej. Wśród przybyłych gości byli między innymi rolnicy z powiatu kozienickiego wraz z rodzinami, przedstawiciele instytucji i przedsiębiorstw związanych z rolnictwem, samorządów i placówek oświatowych. Najbardziej zaangażowani i wyróżniający się rolnicy z terenu powiatu kozienickiego uhonorowani zostali odznakami zasłużony dla rolnictwa, przyznawanymi przez ministra rolnictwa i rozwoju wsi. Wyróżnieni zostali Jarosław Janowski, Andrzej Staszewski, Andrzej Skowroński, Wiesław Narojczyk, Andrzej Chojecki z gminy Magnuszew, Krzysztof Ziemka z gminy Garbatka Letnisko, w imieniu którego odznakę odebrała Jadwiga Kutyła, sołtys sołectwa Garbatka Letnisko, Anna Budzińska, Wiesław Piasek, Tadeusz Śmiglak z gminy Głowaczów, Marek Błażejewski, Marcin Wiraszka z gminy Gniewoszów, Kazimierz Szczygieł, Krzysztof Bąkowski z gminy Grabów nad Pilicą, Katarzyna Ochmańska, Paweł Jakubowski, Marian Ośka, Sławomir Wolszczak, Paweł Bąbel, Waldemar Szczypior z gminy Kozienice oraz Bożena Grzebalska z gminy Sieciechów. Święto Plonów obchodzone w gminie Magnuszew stało się doskonałą okazją do uhonorowania i wyróżnienia medalami zasłużony dla gminy Magnuszew ośmiu mieszkańców, którzy w sposób szczególny przyczynili się do rozwoju gminy. Wśród nich znaleźli się między innymi Andrzej Domaracki, który jako pierwszy pełnił funkcję wójta gminy, oraz Henryk Plak, pełniący od początku powstania gminy Magnuszew jako jednostki samorządowej różne funkcje, najpierw radnego i przewodniczącego Rady Gminy, a następnie od roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego wójta gminy. Tego dnia wręczono również trzydzieści wyróżnień w kategorii działalność w obszarze rolnictwa za bardzo dobre wyniki produkcyjne osiągane w gospodarstwie i postawę społeczną wyróżniającą się w środowisku. Wójt gminy Magnuszew wręczył także nagrody tegorocznym starostom dożynkowym za wkład i zaangażowanie w działalność gminy Magnuszew. W trakcie uroczystości rozstrzygnięty został również konkurs na najładniejszy wieniec dożynkowy. W tym roku komisja konkursowa pierwsze miejsce przyznała wieńcowi wykonanemu przez gminę Garbatka Letnisko. Drugie miejsce zajął wieniec wykonany przez gminę Magnuszew. Na trzecim miejscu ex aequo znalazły się wieńce wykonane przez gminy Grabów nad Pilicą oraz Kozienice.
Wyróżnienia zostały przyznane wieńcom z gmin Gniewoszów, Głowaczów, Sieciechów oraz sołectwu Basinów gminy Magnuszew.